Siemano, tu Dawit znowu. No, chciałem tylko taki nagrać filmik, że będę znowu nagrywał, jakby postaram się dziennie wrzucać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno będę po prostu dziennie się starał, żeby dziennie wrzucić jakiś filmik. Najbliższy filmik będzie po prostu o przyczynie, czyli o tym jakby jak osiągnąć jakby wypełnienie jako mężczyzna, jak osiągnąć, wiecie, <laughs> nie wiem, no cokolwiek w sumie w życiu, nie? Tylko w sposób taki, w który wy lubicie, a nie w który was jakby inna osoba nakłania, nie? I właśnie mi się zmieniła przyczyna i dlatego nagrywam. I dlatego tylko to mówię, nie? Więc postaram się dzisiaj nawet go wrzucić. Będzie to taki powyżej pół godziny pewnie film albo coś koło tego. Zobaczymy. W każdym razie <laughs> no, do następnego i cześć.